No, siemka, siemka, kochani, witam Was ponownie z nad jeziora Jezuickiego Dużego, zwane potocznie Chmielnikami. I witam Was ponownie z tego <laughs> miejsca zastępczego, które prawdopodobnie będzie chyba już moim miejscem, bo tamto miejsce, które jest od szosy, które w zeszłym roku było mało uczęszczane, bo nie było dojazdu, to w tym roku chyba ktoś sobie abonament wykupił. Dobrze, kochani, no nie będę gdybał. Takie są reguły na wodach P Z W, kto pierwszy, ten lepszy. A jak już wspomniałem, dzisiaj jesteśmy znowu nad Chmielnikami. Dzisiaj będę poławiał na maczówkę cztery i pół metrową, spławik delikatny, jednogramowy, bliziutko przy trzcinach. Delikatnie chciałbym po prostu dzisiaj tak lajcikowo sobie, sobie te niepowodzenia z tych dwóch, z dwóch, z dwóch zawodów, które no niestety, bądźmy szczerzy, nie wyszły. Bądźmy szczerzy, nie wyszły. Mam nadzieję, że dzisiaj sobie to, jakby powiedzieć, wynagrodzę, rany powylizuję i za dwa tygodnie stajemy ponownie w szranki sportowe. A teraz, kochani, biorę się za robienie stanowiska, wygruntowanie, wyważenie spławika dokładne i łowimy. Mam nadzieję, że dzisiaj coś pięknego, ładnego połowimy. Dobrze, kochani, nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. No hejka.
No dobrze, kochani, stanowisko już jest gotowe do używania, a teraz się zajmę robieniem zanęty. Oczywiście wsypuję tutaj kilogram Sensasa Gross Gardonsa na, na, na płoć. To jest całe kilo, tu wchodzi. Wrzucam całe kilo. Dlatego tutaj w tym pudełeczku mam, jak widzicie, otworzę wam, żebyście lepiej widzieli. O, jak widzicie, tu jest sto dwadzieścia pięć gram Van der Eydena też na płoć, nie pamiętam jak ona się nazywa, yy, ale tutaj u góry macie zdjęcie. sto dwadzieścia pięć gram, nie chcę za dużo, żeby, jak to się mówi, nie przedobrzyć smaki, nie prze, jak powiedzieć, nie przepieprzyć, bo ostatnio dałem za dużo i niestety efekt był taki, że nie napałem ryb. Dodałem jednego składnika za dużo i było kicha po obiedzie. Następnym składnikiem, który dodaję, kochani, to tutaj widzicie, jest ziemia z śrutą kukurydzianą. Zmieloną śrutą kukurydzianą. Tutaj około jest, żeby was nie skłamać, półtora litra ziemi. Od razu, od razu tutaj wsypuję do, wszystko tutaj do, do, do jednego, jak powiedzieć, kotła. No nic, pozostaje mi tylko teraz namaczanie i mieszanie. Oczywiście na sucho najpierw. Zapomniałem, że tej siuciny jest sto dwadzieścia pięć gram. Ach, mniej więcej już się tak powinno dobrze kleić, ale, ale jeszcze tu poczekamy z dwadzieścia minut, żeby te wszystkie ziarna zbóż, żeby te wszystkie tam inne dodatki wpiły wodę, domoczymy i przesiejemy. A my teraz bierzemy się za parzenie robaków, bo dzisiaj będę do zanęty dodawał gdzieś tak sto gram parzonych białych robaków. Jakie ładne białe robaczki.
To, co zostanie tu w pudełeczku, to nie będę zaparzał, będę strzelał z procy. I niestety, kochani, trzeba to wszystko się dokładnie zrobić, bo jak człowiek się nie przyłoży, to później są efekty, a raczej nie ma efektów. Ok, i teraz niech się tu zaparzają, one jeszcze opadną na dno. No dobra, w międzyczasie e, zanęta, robaki dochodzą, dochodzą, a ja teraz wygruntuję spławik, wy, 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 dociążę, sprawdzę, czy jest dobrze i ulepimy kuleczki i będziemy łowić. A dzisiaj wspomniałem już, że będę łapał lekko. Będę miał spławik jedno, jednogramowy, bo chcę tak naprawdę delikatnie dzisiaj połowić. To dzisiaj nie robię spławik na przelotowy, ponieważ to mam taki patencik i to wygląda tak. Robię po prostu spławik na stałe. Spławiczek delikatny w kształcie ołówka. I tak wygląda zestawik. Tu jest haczyk, tu jest, tu są śrucinki, a tutaj jest yy, spławiczek. I teraz będę sprawdzał, czy dobrze go, czy dobrze go wyważyłem. Ja już widzę, że jest pięknie, jakby to powiedzieć, wyważony. No mam ten przyrząd do wyważania w domu. Ech, powiem Wam, że jest dokładny. Dobrze, teraz zobaczymy, na jaką odległość będę łapał i na jakim gruncie. Pierw ustalimy odległość. No dobrze, już jest spławik. Znaczy odległość trochę musiałem zmniejszyć, bo jest za lekki spławik. Nie dorzucę tam, gdzie, gdzie e, chciałem na początku. Mm, trochę musiałem przybliżyć, trochę musiałem zmniejszyć grunt. Ale jest dobrze. Dobrze, kochani, zaczynamy teraz. Zacznę teraz dokańczać zanętę. No dobrze, domoczyłem tą zanętę. E, oczywiście teraz ją przesieję i, i zobaczymy, czy się będzie dobrze lepiła. Jak nie, to trochę jeszcze domoczymy, ale już nie, nie z pudełka, tylko po prostu atomizerem, żeby nie powstały grudki. Dobrze, przesiewam.
Powiedzmy, że zanęta gotowa. Tylko teraz czeka mnie najgorsze lepienie kul. A do tego mam taki pojemniczek yy, jedna czwarta litra. Yy, dlaczego go mam? Ponieważ będę równomiernie lepił kulki, to muszę sobie w nawyk dać. No i powstają mniej więcej kulki tego rozmiaru. Widać pinkę, widać ziarna, widać kukurydzę i tradycyjnie dziesięć kul. Ładnie. Tej samej wielkości kulkę. Dobra, a ja teraz tylko poprawię odległość i grunt. No dobrze, kochani, zrobiłem małe korekty w odległości i w gruncie. Teraz, jak to się mówi, aleluja i do przodu. Gdzieś będę łowił na dziewiątym, dziesiątym metrze. Nęcimy.
I widzicie to, co ja mówię. Kulki jednakowej wielkości. Bardzo jest ładnie. Koło spławiczka, daleko. Nic nie rozproszę tej ryby. Na razie, na razie tego, co się spodziewałem, czyli ukle. No dobrze, kochani, na razie drobna rybka bierze, yy, przeważnie ukleja. Ładno tam taka płotka jeszcze weszła. Ale w międzyczasie, zanim coś większego weźmie, napijemy się kawki. No nic, kochani, jakby to powiedzieć, no rybka teraz mi yy, jakby taki mały stopik zrobiła, ale jest taki trochę, mam problem z uklejami. Jak przez te ukleje się przedrze, ukleje przestaną brać, no to jeszcze takie fajne, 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 ładne płoteczki wchodzą od czasu do czasu, ładny bonusik, leszczyk. No ale jak później trzeba cierpliwości. Dobra, teraz trochę się boję zanęcić, żeby mi się znowu ukleje nie weszły. No ale muszę, bo mi rybka zrobiła stop. Eee, no dobrze, to donęcam.
No, kochani, co przez ostatnie półtora godziny się działo, to było zajebiście. Piękne płocie weszły, ale, ale na kukurydzę. Ostatnie zanętę. Ostatnią zanętę i do domu. Oczywiście na kukurydzę.
No dobrze, kochani, tradycyjnie, <laughs> tradycyjnie znowu się tutaj, jakby to powiedzieć, podsumowuję ten, ten dzień. No dzisiaj, no cholera, cholera, no nie mogę trafić, no ktoś tam bez przerwy siedzi, jakby powiedzieć, na tym moim fajnym miejscu. I nie wiem, no nie wiem, tam chyba abonament sobie wykupił. No nic, trudno, cóż, no nie udało mi się kolejny raz, kolejny raz musiałem przyjść tutaj do koło Cypla. No dobrze, kochani, no dzisiaj chciałem, tak jak powiedzieć, się trochę zrewanżować za nieudane zawody. Początek, początek nie napawał to optymizmem. Chcia, łowiłem bardzo lekko i spławikiem jednogramowym, jakby powiedzieć, blisko, dziś może na dziesiątym metrze. No niestety wszedłem do bylskie uklejem, z tego względu, że miałem właśnie lekki spławik. No niestety zanim to tam zeszło na dno, ee, haczyk z przynętą, po drodze waliły w to ukleje. No kurde, no musiałem coś, coś musiałem zrobić i zrobiłem. Zrobiłem taki, taki, taki mały yy, myk, a mianowicie, że po prostu zanęciłem i zacząłem łowić ziarnem kukurydzy. No na tyle pomogło, że ukleje się wyharcowały. Ja parę rybek ładnych na y, płotek, na, na ten, na kukurydzę złapałem i wtedy przechodziłem na rubisa. Ale, ale te ukleje później po, powracały. I, I postanowiłem już, jakby powiedzieć, do końca łapać na kukurydzę. I to był strzał w dziesiątkę. No kurde, naprawdę piękne, piękne płocie. Piękne płocie weszły. No biorę w ciemno, biorę w ciemno, jak, tak jak na, na zawody, biorę takie płocie w ciemno. Miałem siedemdziesiąt osiem rybek, oczywiście z uklejami, nie? U nas się ukleje nie liczą na zawodach, ale siedemdziesiąt osiem rybek i uwaga, trzy kilo dwadzieścia cztery.
Ja jestem zadowolony. No aż żal mi teraz było wyjeżdżać, wyjeżdżać, bo cały czas miałem brania, trochę bardziej może intensywnie, mniej, trochę bardziej intensywniej, więcej, ale były cały czas piękne, piękne płocie. Dostałem też ładnego bonusika, leszczyka, ale to właśnie na, na, na pineczki, na trzy pineczki, e, trzy rubisy, przepraszam, na trzy rubisy. Ale jestem zadowolony, no jakby powiedzieć, rany wylizałem i jeszcze za tydzień, za tydzień, kochani, to już mogę zdradzić. Zapraszam Was na Noteć, też na spławik. Tam doleczymy te, żeby się te rany zabliźniły i walimy na, na jak to się mówi, na ostro, na zawody. Dobrze, kochani, ja jestem zadowolony. Oczywiście zanęta, e, podam zanętę, chociaż tak już mniej więcej podałem, jak, jak robiłem, ale podam jeszcze raz na zanętę, co użyłem. Oczywiście użyłem zanęty zawodniczej, mogę powiedzieć moich dodatków troszkę, także szukam tej alternatywy. Dobrze, kochani, no to ja już się z wami, kochani, żegnam. Dzięki, że żeście byli. Życzę miłej niedzieli. No, hejka.